Widzowie, dzisiaj będziemy otwierać kuchnię Miniverse. Potem na następnym odcinku będziemy otwierać figurkę z Pop Martu. To nie jest Pop Durba, jak sami widzicie. To jest Pop Mart.
A
A więc widzicie, tutaj mamy taką kuchenkę. Najpierw
Kuchenkę Miniverse.
Tak, tak jak mówi Ula. Patrzcie, tutaj niestety nie działa, bo nie mieliśmy takich bateryjek. A więc wszystkie szafki potwieram i zaczniemy robić nasze dania. A więc mamy te rzeczy i mamy tajemniczy składnik. Otworzymy go, a wy w tym też jak to będzie szybciej. Czy ja otwierająca, czy wy zostawiliście łapeczkę w górę, czy i subskrypcję z dzwonkiem. O i płatki. I co tam Ula? Masz jeszcze?
Ula widzi coś innego.
<laughs> Miskę, a coś jeszcze? Zakrętkę.
Na to.
Aha, na to. I jeszcze coś? Szczypeczki oczywiście. A więc chwila. Ula, zakręcisz to tu? Najpierw ja sprawdzę, co mamy zrobić. W sensie, no wiecie, na instrukcji. Gdzie jest ta instrukcja? A więc zaczynamy robić. Najpierw pączki. Sprawdźmy, co tu potrzebujemy.
A później będziemy robić koktajlik.
Tak, ale najpierw pączki. Co my tu potrzebujemy? Glaze. Wyciągnij, Ula, glaze.
Czyli?
Czyli to. Dobra. Płatki
Mamy.
i pączki. I tacę. Dobra. Ja robię jeden pączek, a Ula jeden. Dobrze, zaczynamy. Ula, możesz zaczynać ty.
Ty?
No. Najpierw musisz... To się trudno wyciska trochę. Zaczekajcie. Ula się skupia.
No.
Widzicie tu?
Ja? No.
<laughs> Pomóc ci? O, widzicie? Tutaj mamy. Ula się skupia. Hej! Co to ma być? Czemu akurat na tacę? Ula. Postaraj się precyzyjnie. Dobra, tyle wystarczy. Dobra, teraz posypkę kładź. Posypkę, czyli płatki. Tak niestety prezentuje się pączek Uli. <laughs> Pomóc ci? Okej, tam wyciąga. O, biedny pączek Uli. To być taki piękny.
No.
Ula, co ty tam? A. Ajajaj.
Ula wyciąga płatki.
Pokaż, jakie fajne. Dobra. Nasypuj, Ula, bo my tu czekamy 500 milionów godzin.
Ula!
Przecież wiem, że ty jesteś Ula. Kto szybciej udekoruje? Bo wiecie, ja mam w sierpniu urodziny, a teraz jest sierpień. No i dla mnie idealnym prezentem będzie subskrypcja z dzwoneczkiem i łapka w górę. To jest idealny prezent dla mnie. I dla Ulki, ale Ulka ma urodziny trochę później. A więc no, dobra, Ula otwiera nożyczkami. No, gdzie ty wsypujesz?
No. Później łyżeczką.
<laughs> Łyżeczką.
No co? To jest mini łyżeczka. Dobra ludzi.
No, pokaż.
Dobra ludziska.
<laughs> Dekoruję.
No.
Ale, o, widzicie. <laughs> Taka duża ręka była. Patrzcie, stwór zjawa nadchodzi. <laughs> Czekaj. O, zasłaniasz kamerę. Ula. Ula, twój pączek gotowy?
No.
Dobra, teraz czas na mojego. Potrzymaj kamerę. Dobra, kładziemy glaze. Gdzie odkręcam. Powinno być tak.
Ej, no zasłaniasz!
No.
Dobra.
O matko. Faktycznie to się ciężko wciska. O, o. Dobra. Glaze. Teraz łyżeczką nakładamy jak Ula. O matko. Jakie to wszystko mini. Jak ja kocham miniverse. A wy napiszcie w komentarzach, czy kiedyś... Znaczy nie w komentarzach, bo niestety mam wyłączone. No to napiszcie chociaż łapką w górę, czy otwieraliście miniverse.
Albo kuchnię mini verse, jak tu widzicie. Albo właśnie kulę mini verse.
Dobra. Pączki mamy gotowe. Niestety musiałam tam schnąć, bo... Dobra. Zaczynamy od napoju. Napój widzicie, mamy taki. A więc odkręcamy. Zaczekajcie. Odkręcamy.
Ty wlewasz, a ja robię truskaweczki. No, Ola.
Przepraszam, ja nie mam na imię Ola, tylko wiecie, Klaudia. Bo ta Ula myli ciągle, bo wiecie, ona ma na 3 litery, no to myśli, że ja też mam na 3 litery, ale nie, nie, nie. Ja mam na imię Klaudia. Zapamiętajcie to chociaż, Ula tego nie pamięta. Widzicie, mamy trochę syf, a więc...
No
No ale co? Dobra. Nieważne. Dobra, my czekamy na tą Ulę. Dobra, resztę tego mleka jakby zrobimy na właśnie płatki z mlekiem. Dobra, jak widzicie, tutaj naleciało trochę do płatków. I my robimy płatki z mlekiem, ale Ula tam nad tym napojem się męczy. Zaczekajcie.
Nie można.
<laughs> Dobra, zaczekamy, aż zleci, a my tutaj pokażę wam efekt, dobrze? Dobra, płatki niestety tak nam wyszły. <laughs> Dobra, ja schowam to do lodówki i znowu się widzimy. Dobra, Ula tam się zastanawia.
Matko jedyna!
Ej, w ogóle wiecie, co ja odkryłam? Patrzcie, tutaj jest kółko i krzyżyk można zrobić. Ja później sobie zrobię z Ulą. Dobra, mamy słomeczkę. Mamy też truskaweczki. I jeszcze kostki lodu.
Leci!
Dobra, Ula, nie krzycz. Ula, co tam robisz? Dobra.
Uli się udaje.
<laughs>
Ula je dzisiaj te płatki.
Patrzcie, jaka ładna.
Te płatki je.
<laughs> Ale już są wszystkie w misce.
No.
Dobra, włożymy do piekarnika, który nie działa. Dobra, patrzcie, tak się prezentuje w naszym tu. Ten, jak to się nazywa? Schowałam już to do lodówki. No, zamykaj drzwi. No, niestety drzwi tak skrzypią i ktoś tu wszedł. O, to my w ogóle mamy rękawice i ja nie mogę, założę je, czekajcie. Patrzcie, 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 oto rękawiczki, które klaszczą je. Z góry wszystko widać. La, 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 la.
A ty się tu nie baw!
No dobra, idę ci pomóc. Okej.
A ty się tu nie baw.
No już ci pomagam. No. Dobra, zostawiam to. Dobra, Ula sobie ucina właśnie ten napój, bo to jest trochę trudne, a więc wiecie. No, bo nam się coś nie udaje.
Nie nagrywaj!
Aha. Patrzcie, co Ula zrobiła. Ucięła po prostu, no, dawaj, wlej to.
Okej. To jest pali.
Nie. Jedna połówka tutaj wylądowała.
I druga!
Dobra, wlewamy gdzieś ta. Dobra, łyżeczki nie ma, a więc szczypeczkami. Aha, dobra. Weź szczypeczki. Tu mamy szczypeczki.
A tak też.
Proszę.
Dobra. A teraz, moi widzowie, nasi.
Nasi, bo my jesteśmy razem.
Nie. Tu już nie ma. Ale tu jest już pełno.
Wydób po prostu tymi szczypami. Szczypeczkami wydłubię. A kto? Nasza Ula. <laughs> Ula się skupia.
Jola!
Ja nie jestem Jola, Klaudia, zapomniałaś?
Halo.
Przecież taką miałam ksywkę, jeśli się bałam powiedzieć prawdziwe imię. A.
Juhu!
<laughs>
A kto to śpiewa? Tulu, tulu, tulu.
Nie wiem.
Sorki.
<laughs> Widzowie.
Widzowie, ale ja tu macham ogonkiem. Mogę mini rękawice? Bo ja mam tu dużo kleju.
Wy w tym czasie zaczekajcie. I patrzcie, tutaj. Sprawdźmy, jakie są do zdobycia.
Tutaj
Ja najbardziej bym chciała tą blondynkę, a ty, Ula?
ja bym chciała
Nie krzycz.
tą gotowackę.
Tą z burgerem? Powiedz, jaki ma kolor włosów.
Niebieski.
Aha, dobra. To albo niebieska, albo nie, albo jasno blondynka. Dobra, poczekamy, aż Ula to wleje. Ula chyba skończyła, a więc ja się zajmuję truskaweczkami. Okej. Czekaj. Bierzemy sobie właśnie te tutaj <gasps> Jakie piękne! Zobaczcie. Taką skrzynię. Skarb! Dobra, dawajcie. Wkładamy. O matka. Ula.
Spadaj, maluszku.
<laughs> Pokażę wam, jak włożę oki, bo tu trochę jest problem. Jedną ręką trzymaj, a drugą.
No.
Bo wiecie, zapomniałam kupić ten trzymak. Dobra. Pokaż widzom, jak usypiesz.
Dobra, widzowie, poczekajcie, bo Ula musi trochę się skoncentrować. A ja włożę słomeczkę. Dobra, ja ją otworzę. Dobra, patrzcie. Mamy tutaj kostki lodu i wkładam jeszcze słomkę. Dobra, to odkładamy tu. I chyba to wszystko. I teraz będziemy otwierać to. To papa.